Serwus moi drodzy! Dziś przychodzę do Was z kolejnym prezentownikiem, ale tym razem będzie to jedna książka. Dlaczego? Dlatego, że ta książka jest tak monumentalna, że naprawdę zasługuje na to, żeby zrobić o niej osobny film. Mowa tutaj o książce Hanny Furgo Boginie, Dziewice, Potworzyce. Leksykon kobiet w mitologii greckiej od wydawnictwa Lira. Pomyślicie sobie, o kurczę, leksykon w prezentowniku? To jest książka, którą naprawdę polecam każdemu. Myślę, że będzie to idealny prezent dla kobiet, zarówno młodych, jak i starszych, ale także dla wielbicieli kobiet, no bo przecież kto chciałby jeszcze czytać o kobietach, jak nie mężczyźni? Także muszę Wam koniecznie powiedzieć coś więcej o tym wyjątkowym tytule. Mitologia grecka. Jedni powiedzą koszmar ze szkoły, inni jakoś przez to przebrnęli. Dla niektórych była to naprawdę fascynująca historia. Ja przyznam się szczerze, że należę do tych osób, ale pewnie już o tym wiecie, która w szkole miała naprawdę, no może nie problem, ale nie interesowałam się ani językiem polskim, ani historią. E, nauczyciele niekoniecznie potrafili mnie jakoś tak zaintrygować. Ja byłam raczej osobą z umysłem ścisłym, a trafiłam na profil humanistyczny, bo miałam dobre oceny, bo jakby potrafiłam się nauczyć, ale mnie to kompletnie nie interesowało. I pamiętam niestety, że w liceum moje zaliczenie mitologii greckiej to był jakiś koszmar. Moja nauczycielka, którą swoją drogą dzisiaj, po tylu latach, naprawdę doceniam i uważam, że takich nauczycieli naprawdę już nie ma, miała taką zasadę, że jeśli czegoś nie zdamy, to później wszelkie poprawki, a można było poprawiać wszystko, nawet czwórkę na piątkę, więc to był niby mały plus, ale na tę poprawkę trzeba było się udać do niej, do gabinetu dyrektora, bo była ona dyrektorką. I dla mnie, jako dla chyba największego introwertyka w mojej klasie na pewno, był to po prostu koszmar. Ja mitologii nie zdałam, bo po prostu zapamiętanie tak dużej ilości imion, ciekawostek, dat, tego wszystkiego to mnie po prostu przerastało, tych symboli. I, i, i sama myśl o tym, że mam iść do niej do gabinetu i opowiadać o mitach, mnie przerażała. I ja fin- finalnie z tego przerażenia po prostu do niej nie poszłam i zostałam z tą lufą, jak stałam.
Przykro mi się tego przyznać, ale tak jest. No niestety, stres wziął górę. I ta mitologia grecka kojarzyła mi się latami właśnie po prostu z moją traumą, z moją porażką, z moją mm, nieumiejętnością wyjścia ze swojej strefy komfortu. A dzisiaj, tak samo jak lekcje historii nadrabiam i robię to z ogromną przyjemnością, uczę się tego właśnie w taki sposób intrygujący, wyszukując sobie lektury, które po prostu ciągną mnie do tego, żeby chcieć wiedzieć więcej. Tak tym samym zapragnęłam przeczytać tę książkę i w końcu nadrobić tę nieodrobioną dla mnie lekcję języka polskiego. I jakie było moje zaskoczenie, gdy dowiedziałam się, że to jest dzieło życia tej autorki. Autorka wykonała tu naprawdę ogromną pracę, ale widać, że ta praca była jej pasją. To jest książka stworzona z pasji właśnie, książka o kobietach, o boginiach, o królowych, o królewnach, o kochankach, wojowniczkach, żonach, matkach, o potworzycach. To jest po prostu fascynująca książka. Książka, którą można czytać wyrywkowo, którą się po prostu chłonie. I mamy tutaj takie bohaterki, które oczywiście każdy kojarzy, które są najpopularniejsze, ale także te, o których znajdziemy bardzo skąpe, właściwie tylko wzmianki w innych pozycjach tego typu. A przecież są to kobiety nie mniej intrygujące. Ale swoją drogą, ten leksykon powstał właśnie poprzez mozolną pracę autorki, ale także jej ogromną oczywiście pasję. I tworząc go, tak naprawdę ona sama się gubiła w informacjach, które znajdywała. E, pojawiały się pełne nieścisłości i Hanna Furgo wykazała się niesamowitą determinacją, żeby to wszystko uporządkować. Co ważne właśnie, tutaj każda bogini, każda postać jest naprawdę dopracowana, jeśli chodzi o zbiór informacji o niej. Pokażę Wam to po prostu na przykładzie, jak to jest pięknie dopracowane, jak czytelne, zwłaszcza dla osób, które na przykład właśnie tak jak ja w liceum się w tym totalnie gubiły i dla mnie tych informacji było za dużo. Były one nie zawsze precyzyjne, a tutaj mamy wszystko tak pięknie, prosto i czytelnie przedstawione, że myślę, że naprawdę czytanie tej książki, choćby właśnie takie wyrywkowe, będzie po prostu przyjemnością. Mamy tutaj literę E. No i właśnie, po pierwsze jest to pięknie wydane. I Mamy bohaterkę, Echidnę. I na początku napisane mamy jej jakby pochodzenie. Czyją jest wnuczką, córką, siostrą, żoną, matką, kochanką, co już pomaga nam uporządkować swoją wiedzę. Następnie mamy pokrótce opisany wygląd tej osoby, życiorys i charakterystykę. Następnie jej historię w mitach. Mamy też wykaz, w jakiej literaturze znajdziemy wspomnienia o niej, ale też w sztuce, w muzyce, w grafice, w zależności od tego oczywiście, ile informacji mamy o danej osobie. Tak jak widzicie, jest to niesamowicie uporządkowane i tak jest z każdą postacią. Dlatego powiem Wam szczerze, że myślę, że będzie to idealny prezent, na przykład dla uczniów liceum. Uważam, naprawdę, gdybym ja taką książkę otrzymała, w li- będąc w liceum, zupełnie inaczej podeszłabym do tematu. To, jak jest to tutaj uporządkowane, ale jednocześnie fascynująco opisane, bo od tych historii nie da się oderwać. One są właśnie napisane tak lekko i fascynująco. Tak jak powinna być prowadzona lekcja polskiego o mitologii greckiej właśnie. I gdybym ja otrzymała taki prezent w liceum, myślę, że potrafiłabym naprawdę tą mitologią, nawet jako umysł ścisły, się zainteresować i być może zdałabym ten egzamin wtedy. Dlatego myślę, że będzie to świetny prezent, między innymi właśnie dla licealistów, zarówno tych profilach humanistycznych, jak i tych ścisłych, dlatego że i tak każdy tę mitologię musi zdać. A może okaże się, że będzie to dla kogoś nową pasją. I te fascynujące historie tutaj są tak napisane, że my często z tymi kobietami możemy się utożsamić, bo oczywiście to były przecież boginie, ale o cechach ludzkich. Więc czytanie tego dla mnie jako kobiety było szczególnie intrygujące. Autorka zaznacza tutaj, że nie jest to praca naukowa, ale jednak ja uważam, że to jest tak solidnie, tak świetnie dopracowany leksykon, że naprawdę, naprawdę polecam Wam serdecznie zaznajomić się z tym tytułem. Widać, że jest to książka stworzona z ogromnej pasji i jest to książka, która powinna, myślę, że znaleźć się naprawdę w każdej biblioteczce. Tak jak mówiłam na początku, jest to książka o kobietach, dla kobiet, dla wielbicieli kobiet.
I jest to tytuł, którym można się po prostu delektować. Przecież, tak jak widzicie po nazwie, to jest leksykon. Nie trzeba go czytać ciągiem w całości. Nie trzeba, a wręcz nie polecam Wam czytać go w taki sposób. Polecam Wam delektować się tą książką, czytać sobie na przykład daną literę danego dnia, albo chociaż poznać życiorys jednej postaci danego dnia. Tak sobie dawkować to, zagłębić się w to, zainteresować. Może po przeczytaniu danej historii będziecie chcieli sięgnąć po więcej, poszukać jeszcze jakichś informacji. Ja tymczasem jestem ciekawa, czy autorka, tak jak zapowiedziała we wstępie, stworzy też kolejne części, bo to jest naprawdę praca, o której powinno się mówić więcej, która powinna znaleźć się w biblioteczkach każdego. Dlatego właśnie myślę, że będzie to też idealny prezent pod choinkę. Tak jak mówię, dla każdego, a zwłaszcza właśnie dla tych licealistów, którzy myślę, że znajdą tutaj ogrom inspiracji do nauki o mitologii greckiej. Trzymajcie się ciepło. Cześć!